Dzień dobry, cześć, słuchajcie, jest godzina chyba ósma trzydzieści, wydaje mi się, jestem w tej chwili w centrum handlowym Reduta, więc tak naprawdę wszystko jest pozamykane, ale szukając zasięgu, tak sobie pomyślałem, że przydałby się wzmacniacz, wzmacniacz zasięgu. I tak sobie zacząłem myśleć i myśleć i myśleć, tak, tak mam o tej porze, e, że zrobiłem taki dosyć spory skok myślowy odnośnie wzmacniaczy zasięgu, bo wzmacniacz zasięgu mi się kojarzy oczywiście z sygnałem telefonicznym, ale i też z tym, co w życiu najcenniejsze, czyli z czasem, bo nic innego tak nie wzmacnia wszystkiego, co robimy w życiu, jak czas. Czas pokazuje ci pewne rzeczy w zupełnie innej perspektywie, w zupełnie innej skali. Jeżeli na przykład przez bardzo, przez chwilę robisz coś nie tak, to ten czas sprawi, że to coś nie tak za chwilę będzie olbrzymie i będzie bolało. Jeżeli robisz coś przez chwilę bardzo dobrze, to czas sprawi, że, że po prostu to coś będzie bardzo dobre, bardzo duże i przyniesie ci dużo korzyści. Czas sprawia, że pewne rzeczy odczuwamy mniej, jeżeli jest bardzo krótki, albo bardziej, jeżeli trwa bardzo długo. To jest też powód, dla którego maraton tak bardzo uderza nas po, po organizmie, bo przez bardzo długi czas jesteśmy poddani bardzo intensywnemu wysiłkowi. I to jest właśnie ten moment, kiedy na maratonie wychodzą nasze błędy z przygotowań, kiedy jeżeli na przykład przed maratonem trenowaliście pompki, to w trakcie maratonu na trzydziestym piątym kilometrze może was zacząć boleć biceps na przykład, albo klatka piersiowa. I to jest coś, czego byście nie zauważyli, gdyby nie ten upływający czas w, i w tej dużej intensywności na maratonie. I tak sobie pomyślałem, jakby wszystko, co robisz teraz, tu i teraz, jest może dla ciebie małe, może jest dla ciebie nieistotne, a może jest wręcz w ogóle olbrzymie, wręcz przeciwnie, może to, co w tej chwili robisz, wydaje ci się największe na świecie. Ale to dopiero czas, ta skala czasu pokaże ci, jakie to jest naprawdę. I czasem warto się na chwilę zatrzymać i powiedzieć, nie będę teraz wyciągał wniosków, poczekam, zobaczę. Będę robił dalej swoje, będę robił tak, jak czuję i dopiero za jakiś czas zobaczymy, czy miałem rację. Czy warto było się smucić? Ewentualnie, czy dobrze działałem, czy dobrze robiłem. I to sprawia, że zamiast tracić czas, bo ostatecznie na tym się to kończy. Ostatecznie kończy się na tym, że zamiast tracić czas, jeżeli zaczniesz o tym myśleć, że tu i teraz rozpatrywanie tego pewnych rzeczy mija się z celem, to nagle będziesz miał więcej czasu na to, żeby robić fajne rzeczy, robić dobre rzeczy i nie przejmować się, nie tracić czasu na złe, negatywne emocje. Na wszystko przyjdzie czas i, i wszystko, co robisz, w pewnym momencie musi się wypłacić w tę czy tamtą stronę, więc Uważaj, myśl o tym i tak to często wychodzi przy, przy biegaczach, którzy dopiero zaczynają. Oni mówią, że biegali dwa lata dobrze i nagle coś im pykło i nie wiadomo, co się stało. A to się okazuje, że oni wcale nie biegali dwa lata dobrze, oni biegali dwa lata źle i to się po prostu skumulowało i, i po dwóch latach po prostu przeciążyli to wszystko. I to jest właśnie czas. To jest ten wzmacnia, wzmacniacz sygnału. Oni robili coś źle i to coś zostało w pewnym momencie tak powiększone, że w końcu to poczuli. Także taka moja rozkmina na dzisiaj, taka moja sugestia dla was na dzisiaj. Spójrzcie na to wszystko, na co tracicie dzisiaj czas, na te wszystkie e, rozterki, na te wszystkie rozmyślania o tym, czy warto, czy nie warto, czy, czy dobrze jest, czy nie jest, w ogóle, że teraz jest tragicznie i tak dalej. Jest taki serial teraz ten o tych trzynastych, o tych trzynastu odcinkach, czy tam o trzynastu częściach, gdzie taka dziewczyna opowiada o tym, dlaczego popełniła samobójstwo. I tam jest tak, że pokazuje to świat nastolatków, a nastolatkowie mają to do siebie, że nie przeżyli jeszcze bardzo w ogóle, no nie przeżyli życia jeszcze, tak? Nie przeżyli w ogóle życia. Mają przed sobą dopiero naście lat, z czego świadomych pewnie kilka. I dla nich często jest tak, i to pamiętam też ze swojego, swoich młodszych lat i, i z tego, co obserwuję dzisiaj, że jak coś się wydarzy teraz, tutaj na przykład w szkole czy gdzieś, to się wydaje na zawsze. Że jeżeli ktoś ci na przykład obrazi albo ktoś się z ciebie będzie śmiał, to tobie się to wydaje na zawsze. A tak nie jest, nie? Jakby ja mam dzisiaj trzydzieści lat i jak patrzę sobie na te wszystkie rzeczy, którymi się kiedyś przejąłem, <laughs> żadne z nich nie mają dzisiaj znaczenia, żadne. Ale to tak literalnie żadne. <laughs> Faktem jest, że ja bardzo szybko się nauczyłem nie przejmować wieloma rzeczami i pozwolić sobie na to, żeby po prostu robić swoje. Ale je- jeżeli masz naście lat, to masz prawo tego nie umieć. Nie? Jakby masz totalnie prawo tego nie umieć, jeżeli ci nikt tego nie pokaże. Nawet nie chodzi o to, żeby ktoś cię tego nauczył, ale że ktoś ci palcem nie pokaże, albo raczej na przykładzie, nie? Żebyś spojrzał i widział, że ktoś sobie radzi bez problemu, bo po prostu nie zważa na pewne rzeczy, które i tak czas kiedyś od ciebie zabierze. I to on podsumuje co i jak. No i tyle. Nie będę was tutaj już bardziej zamotywał, zamotował, za, za... Jest trochę za wcześnie, <laughs> co ja wam powiem, ale chciałem się z wami podzielić, bo, bo wydaje mi się, że to jest istotne, żeby o tym pamiętać. Czas pokaże, czas pokaże po prostu. A ty w międzyczasie nie trać tego czasu, tylko rób swoje. Dzięki, do zobaczenia na kanale, na feedbacku, wszędzie, gdziekolwiek. A może ktoś akurat z was tędy przechodzi, tylko mnie nie zna. Śmieszne.